Pytania. Tym razem to pytanie jest zadane przez posłów Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, przez pana posła Zbigniewa Włodkowskiego, pana posła Mieczysława Marcina Łuczaka i pana posła Henryka Smolarza. Pytanie to dotyczy łączenia szkół, szkół podstawowych z gimnazjami bądź liceami w zespoły szkolne. I pytanie to zostało skierowane do ministra edukacji narodowej. Bardzo proszę o zadanie pytania pana posła Zbigniewa Włodkowskiego.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Szanowny panie ministrze, reforma ministra Handkego, w wyniku, która podzieliła ośmioletnią szkołę podstawową na sześcioletnią szkołę podstawową i trzyletnie gimnazjum, jako główny wątek uzasadnienia takiego podziału, takiego rozwiązania podawano potrzebę rozłączenia dzieci młodszych od starszych, co miało spowodować zmniejszenie konfliktów rówieśniczych i poprawić głównie bezpieczeństwo w szkole. Obecnie, jak podają statystyki policyjne, najwięcej konfliktów rówieśniczych jest właśnie w nowo utworzonych, funkcjonujących od kilku lat gimnazjach. Jednocześnie dociera do nas coraz więcej sygnałów od rodziców i nauczycieli, że niektóre samorządy gminne, tutaj przykładem może być gmina Ruciane-Nida czy gmina Horyniec, noszą się z zamiarem łączenia szkół podstawowych z gimnazjami lub włączania szkoły podstawowej do istniejącego zespołu szkoła gimnazjum i liceum ogólnokształcące. W opinii rodziców i nauczycieli jest to zjawisko bardzo szkodliwe, zagrażające bezpieczeństwu dzieci ze szkół podstawowych, szczególnie w okresie obniżenia wieku szkolnego do wieku sześciu lat. W związku z tym, że rodzice nie dostrzegają żadnych korzyści z, ta, z takiego łączenia, a jedynie nieudany, można powiedzieć nawet nieudolny powrót do modelu ośmioletniej szkoły podstawowej, zwracamy się do pana ministra z dwoma pytaniami. Po pierwsze, jakie jest stanowisko Ministerstwa Edukacji Narodowej w sprawie łączenia szkoły podstawowej i gimnazjum? Po drugie, czy minister edukacji narodowej dostrzega możliwość włączania szkoły podstawowej do istniejącego zespołu szkół, w skład którego wchodzi gimnazjum i liceum ogólnokształcące, lub włączania gimnazjum do istniejącego zespołu szkolno-przedszkolnego i czy w tym i czy w takim przypadku ma zastosowanie przepis artykułu sześćdziesiątego drugiego ustępu pięć b ustawy o systemie oświaty z dnia siódmego września dwa tysiące dwunastego roku, który mówi o tym, że połączenie w zespół szkoły podstawowej i gimnazjum wymaga pozytywnej opinii kuratora oświaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. O odpowiedź na to pytanie zwracam się do podsekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej, pana Przemysława Krzyżanowskiego. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Pośle, Wysoka Izbo. Myślę, że to bardzo dobre pytanie właśnie w tym momencie, w którym przygotowujemy zmianę w systemie edukacyjnym. Zmianę, która polega na tym, że pierwszego września dwa tysiące czternastego roku sześciolatki staną się już uczniami pierwszych klas szkół podstawowych. Tak jak pan poseł wspomniał, pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku powstały trzyletnie gimnazja, powstały sześcioletnie szkoły podstawowe i rzeczywiście nie ma co ukrywać. To był ten moment, w którym bardzo często na terenie całego kraju powstawały zespoły szkół. Miało to w tym czasie oczywiście uzasadnienie z tego względu, że zazwyczaj przy szkołach podstawowych w sytuacji już rozpoczynającego się niżu demograficznego łatwo było wprowadzić gimnazjum z pierwszym oddziałem, z klasą pierwszą i później z kolejnymi klasami, klasy drugiej i klasy trzeciej. I też jest oto tak, że do dzisiaj w systemie oświaty takie zespoły funkcjonują. Mamy ponad trzynaście tysięcy w systemie szkół podstawowych, ponad siedem tysięcy gimnazjów i można powiedzieć, że w ramach samodzielności na terenie naszego kraju osiem tysięcy szkół podstawowych funkcjonuje samodzielnie, a cztery tysiące szkół podstawowych jest połączonych w zespoły. Jeżeli chodzi o gimnazja, w tej liczbie ponad siedmiu tysięcy gimnazjów, cztery tysiące tych gimnazjów funkcjonuje w ramach zespołów. Jednakże w ramach sytuacji, o której mówiłem na wstępie, czyli obniżenia wieku szkolnego i pełnego zaangażowania strony rządowej, strony ministerialnej, szczególnie w przygotowaniu tych bardzo dobrych, sprzyjających warunków dla tych uczniów, którzy rozpoczną edukację swoją w wieku sześciu lat. Temu oczywiście służą programy, które są realizowane na terenie całego kraju. To program Radosna Szkoła, w którym objętych jest wiele samorządów, to wewnętrzne place i zewnętrzne place zabaw. zabaw. Na ten cel oczywiście wydatkowane są bardzo duże środki finansowe. Zdaniem Ministerstwa Edukacji w tym przypadku, o którym pan poseł tutaj mówi, sytuacja dotycząca łączenia szkoły podstawowej ze szkołą gimnazjalnej, z gimnazjum nie jest wskazana. Zdanie Ministerstwa Edukacji jest oto takie, że nie powinno się łączyć tych dwóch placówek, szczególnie z pełną determinacją dotyczącą wdrożenia reformy sześciolatków. Oczywiście taka sytuacja jest możliwa, bo taką sytuację umożliwia artykuł sześćdziesiąty drugi ustawy o systemie oświaty. Przy czym, żeby monitorować poprzez kuratorów i Ministerstwo Edukacji Narodowej ten proces, znalazł się w ustawie o systemie oświaty zapis, który konkretnie mówi o tym, że w przypadku połączenia w zespół szkół, szkoły podstawowej i gimnazjum wymagana jest pozytywna opinia kuratora oświaty. W tym przypadku, kiedy jednostka samorządu terytorialnego podejmie taką uchwałę, i nie zostanie wyrażona opinia pozytywna kuratora oświaty, jest to oczywiście naruszenie przepisów prawa. W związku z powyższym takie zespoły przy negatywnej opinii kuratora nie mogą funkcjonować. W sytuacji, o którą pan poseł pyta, dotyczącej funkcjonowania zespołu szkół, w którym dzisiaj funkcjonuje szkoła podstawowa i liceum ogólnokształcące, to są przypadki dosyć rzadkie, bo oczywiście jest to tak zwane mieszanie kompetencji, bo jak wiemy, szkoły podstawowe i gimnazja są w kompetencji jednostek samorządu terytorialnego gminnych, jeżeli chodzi o szkolnictwo ponadgimnazjalne, szkolnictwo specjalne jest to samorząd powiatowy. Oczywiście można takie zespoły prowadzić. One są prowadzone w takich jednostkach samorządu terytorialnego, gdzie różne podmioty funkcjonują. Wtedy dzieje się to na zasadzie porozumień, ale oczywiście są też na przykład miasta na prawach powiatu, które łączą w sobie i zadania gminy, i zadania powiatu. W związku z tym takie zespoły mogą tworzyć. Jednakże obojętnie w jakiej konstelacji funkcjonuje szkoła podstawowa, czy jest to szkoła podstawowa, która funkcjonuje razem z liceum ogólnokształcącym i jest zamiar wprowadzenia do tego zespołu szkół na przykład gimnazjum, absolutnie obowiązuje artykuł sześćdziesiąty drugi ustęp piąty. W związku z tym w tej sytuacji zawsze jest konieczność wyrażenia opinii pozytywnej kuratora odpowiedniego oświaty, by do takiego połączenia mogło dojść. W tym pytaniu, które pan poseł zadał, także jest dodatkowe zapytanie dotyczące, czy jest to obejście prawa. Tak, jeżeli nie ma tej opinii pozytywnej i nie występuje się o opinię pozytywną kuratora, jest to obejście prawa i jest to naruszenie przepisów prawa. Przy czym tutaj regulacja dotycząca wydania tej opinii przez kuratora oświaty ma związek już z ustawą o samorządzie gminnym. Artykuł osiemdziesiąty dziewiąty ustawy o samorządzie gminnym reguluje kwestię dotyczącą podejmowania przez jednostki samorządu terytorialnego uchwał, przy czym w takiej sytuacji różne organy wyrażają swoją opinię. Jeżeli ta opinia przez kuratora w tym przypadku nie została wydana, taka decyzja może zostać oczywiście zaskarżona, przekazana do sądu administracyjnego, to jest raz. Jeżeli jednostka samorządu terytorialnego dokona połączenia szkoły podstawowej i gimnazjum lub w różnych konstelacjach, w tej sytuacji oczywiście mamy organ wojewody, który ma nadzór nad uchwałami jednostek samorządu terytorialnego.
Dziękuję, panie ministrze. Poproszę o zadanie pytania uzupełniającego pana posła Mieczysława Marcina Łuczaka.
Tylko ja jedną sekundę, pani marszałek. Panie ministrze, bardzo panu dziękuję za precyzyjną, kompetentną odpowiedź. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie ministrze.